Hej, cześć, witajcie. Witam w kolejnym odcinku z gry Ark Survival Evolved Primal Fear. Mam nadzieję, że teraz to dobrze powiedziałem. Może pierwszy raz w tej serii. No dobra, no i zaczynamy od tego, że ja tu sobie pozbierałem troszeczkę materiałów. Niech to się dalej przetapia. W międzyczasie znalazłem bardzo fajną, myślę, miejscówkę dla naszą bazę. Zaraz wam pokażę dokładnie gdzie, tylko w pierwszej kolejności potrzebujemy zrobić nowy crafting station, który będzie nam służył jako drewno, kamień. Oczywiście, że czegoś mi brakuje. Który będzie nam służył na zasadzie, Boże, nie mogę się wysłowić, na zasadzie sejfu, czyli będziemy zbierać tam materiały. Drewno, kamień również udało nam się już zebrać. Weźmy te crafting station, może ze dwie sztuki. W międzyczasie sobie między odcinkami polatałem jak nigdy, żeby po pierwsze podlewelować. Troszeczkę mamy już wyższy poziom, znacznie więcej wagi. Oj, to, to jest moja waga. Już dwa tysiące sto, dwa tysiące trzysta, poziom sto czterdzieści. Bardzo przyjemnie się w tej grze leveluje. To jest na pewno fakt. Także wylądujmy, proszę, papugo. Dziękuję serdecznie, nie wyrzucaj mnie tylko. To by było smutne, gdybyś to zrobiła. Teraz tak, ze dwie sztuki myślę, że starczą na początek przynajmniej. Pięknie. No i przydałoby się jeszcze pożywionko, pożywionko. Całe szczęście mamy. Jako że byłem w pobliżu, to i tak sobie ustawiłem już tam teleport. O, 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 Karkinos Polimer. To jest blisko. Na pewno będzie bliżej, żeby tam dolecieć niż stąd. Jesteśmy. Jeżeli chodzi o samą tą notatkę, że tam są karkinosy, czyli możemy zbierać polimer, to dokładnie chodzi o to miejsce. Teraz o, o Jezu, Omega Sarko nam się tu zrespił. Zobaczmy. O panie, tylko po tysiąc mu zadaję. Mam nadzieję, że on nie jest w stanie jakoś szczylać do mnie. Już jesteśmy za daleko niestety. Dobrze. No i pięknie udało nam się pokonać wersję Omega Sarko, co oznacza, że za chwilkę karkinosy w międzyczasie powinny sobie gdzieś tam się respić. No i mamy piękny lód z tego co widzę. Nawet spoko, nawet bardzo mi się podoba. Polimer sobie będziemy w stanie do, dozbierać, także to nie ma problemu. No i jak najbardziej wszystkie te rzeczy postaram się, no przynajmniej najlepsze, gdzieś tam w przyszłości wytworzyć. No i teraz tak, jeżeli chodzi o koordynaty naszej nowej bazy, to będzie gdzieś w tamtym rejonie, także za chwilę się widzimy.
Fabled Equus. Chciałbym już je móc wytwarzać, znaczy oswajać. No i tak, z racji na to, że będzie to dość mocno ukryta jaskinia, to musimy tutaj zlecieć jeszcze niżej. No, no i jesteśmy. Wlecieliśmy właśnie w to miejsce. Dokładnie myślałem o tym spocie. Myślę, że jest dość duży. Myślę, że nie będzie nam to przeszkadzało. Dodatkowo możemy zaadoptować jeszcze tutaj. Z tego, co zauważyłem, za każdym razem, gdy tu przelatywałem, nic się tutaj nie respiło ze stworzeń, także nie powinno to stanowić problemu. Aczkolwiek no, gdzieś tam mocniejsze, ważniejsze rzeczy dla naszego rozwoju postawimy tu wyżej. Także w ten sposób będzie to wyglądało. Ja niniejszym ustanawiam teleport. Chciałoby się powiedzieć, niniejszym ustanawiam granicę. Kto wie, ten wie. Um, no i tak, zmień nazwę. Baza numer dwa. Dobrze, akceptuj. No i te, od teraz jesteśmy w stanie się tutaj bezproblemowo teleportować z każdego praktycznie zakątka mapy. Także tak, po pierwsze musimy ustawić troszeczkę tych o, crafting station. Z tego względu, że mają bardzo duże, mm, bardzo dużo miejsca w sobie. I tak, teraz podejdźmy tutaj papuszką sobie. Ok, pytanie, czy ona się przypadkiem... Oczywiście, że się ruszy. Dlaczego miałaby się nie ruszać? No dobra, e, mamy pilocik, to też nie będzie to zbyt dużym problemem. Domek, jak najbardziej. Wspaniale. No i teraz przydałoby się jeszcze jak najwięcej rzeczy przynajmniej przenieść w tamte rejony. Basic transfer, z tego przerzucamy wszystko tutaj. Tutaj tak samo. Stąd również wrzucimy tu. No i niestety nasza papuga też już jest pełna. Zbyt dużo w ten sposób nie poprzerzucamy, ale to też nie będzie stanowiło problemu. Wytwórzmy jeszcze tylko łóżeczko. To jest S plus, tak? Nie, to nie jest S plus, to jest S plus. Dobra. I z racji tego, że bodajże nie można stawiać na podłogach, w sensie na gołej ziemi rzeczy, to musimy też wytworzyć parę foundation. Zróbmy może z pięć na początek, tyle to będzie wystarczające. No nie zrobimy aż tylu, trudno. Dwa też starczą jak najbardziej. Bodajże już mamy łóżeczko, tak. Także czas na przenosiny. Ty nigdzie nie odbiegaj, koleżanko. W sumie możemy od razu ciebie, z ciebie przerzucić Electric Parrot do Crafting Station.
Tylko trzynaście? Kurczę, niedobrze. Tu ustawimy sobie łóżko w najdalszym zakątku. Nie powinno to też stanowić e, większych problemów. Dobrze. E, no i lecimy dalej z dalszymi przenosinami. Odblokuj, podnieś. I tak jak wam pisałem w ostatnim odcinku, na koniec ostatniego odcinka może i zauważyliście, Elemental Eggi też nam są już tworzone, także to jest na pewno duży plus. Pytanie się jeszcze pojawia, czy ja mam S plus do podnoszenia rzeczy, podnoszenia rzeczy. Chyba nie, chyba nie mam tego pistoletu, także jest multitool, rzeczywiście nie było. Jest bardzo przydatny, nie powiem, że nie. Bo teraz możemy sobie wybrać strukturę i mamy tutaj oznaczone na pistolecie pickup, także będziemy je podnosić, a nie niszczyć. To jest bardzo ważne, żeby tak to było ustawione. To też możemy podnieść, podnieść, podnieść. W sumie tab może tu zostać. Nie zamierzam tego do końca niszczyć. A zawsze to będzie gdzieś tam dodatkowe miejsce, do którego możemy podróżować, tak? Uuu, strasznie dużo rzeczy zostaje. No dobra, przenieśmy się najpierw, a później się tym zajmiemy. W sumie mogę wszystko wrzucić, później tak to będzie trzeba posegregować w większym czy mniejszym, w mniejszym czy większym stopniu. Z ciebie też przeniesiemy od razu rzeczy. Podejrzewam, że też jesteś obciążona dość mocno. Dokładnie tak jak myślałem. No i wracamy. No dobra, wychodzi na to, że jako że Primal Smith ma dużo większą pojemność, to do niego będzie trzeba wrzucać wszystkie rzeczy. W sumie i tak będą pod ręką, także jest to jakiś plus. Bardziej problematyczne jednakże jest to, że strasznie dużo metalu nam się obecnie przepala i może to być dość problematyczne. No ale dobra, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Zbierzmy sobie troszeczkę, zjedzmy sobie troszeczkę mięsa. No i ciąg dalszy przenosin. No i wspaniale, jako że większość rzeczy udało nam się przenieść już, to są dosłownie niedobitki, które przenoszę, to będziemy mogli zacząć na znowu tak naprawdę produkcję. Więc zacznijmy może od, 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 od tego, ponieważ potrzebujemy jednak sporo tych jajek i tak dalej, i tak dalej, a to jak najbardziej będzie nam cały czas pomagać w tym.
Tak mi się przynajmniej wydaje. Weźmy sobie wszystko. Wszystkie znaki zapytania. Jajeczko też w sumie możemy tam wrzucić, nie ma żadnego problemu. I chyba to wszystko. Chyba to wszystko, jeżeli chodzi o stworzenie. Nie, jeszcze tutaj się uchowało jedno. I miejmy nadzieję, że tak, że to będzie to. To w sumie wszystko wrzucamy jak najbardziej. No i na nowo przydałoby się skonfigurować to automation. Nie wiem, czy tak to się wymawia. Ja tak mówię, także no cóż. Poop Generation też włączymy. Misc Poop Generation. W sumie możemy wszystko zaznaczyć, nie zaszkodzi. Ale tutaj musimy sobie to pozmieniać. Szkoda, że nie da się ograniczyć ilości slotów zajmowanych przez jajka. To by było też fajna opcja. Zróbmy jeszcze admin, tytyryty, Newborn Autotrap, enable i super. Czyli też będzie zbierał te stworzenia, które nam będą się w międzyczasie tutaj tworzyć. I teraz tak, jest na pewno lepszy forge. Primal Refining Forge. Powinniśmy być w stanie je stworzyć, czy też może Industrial, Industrial Primal. No tyle to na pewno nie mamy. Bardziej tu martwi mnie ten obsydian niż reszta surowców. No i ropa. Ropa z ropą też jest dość duży problem. Spróbujmy najpierw ten forge. Tak, jesteśmy w stanie. Ile sztuk? Na pewno z trzy nawet. No dobra, także to niech się przepala sobie powolutku. Na pewno światła tu będzie trzeba, bo robi się coraz ciemniej. Im więcej tutaj tych crafting station ustawiamy. Switch to electric. O, to też jest bardzo fajna rzecz, jak najbardziej. Zróbmy to w ten sposób, jak tak. I czy generator jesteśmy w stanie wytworzyć? Do tego potrzebujemy fabrykatora, a fabrykator przyniosłem ze sobą. Dobrze. Jakoś tak, żeby to w miarę ładne miejsce było. Żeby aż tak mocno nie wchodziło w tekstury, też by się przydało. Dobrze. I teraz tak, benzyna. Nie mamy benzyny, a to niedobrze z kolei. Nie, czyli musimy i tak jeszcze jedną nawrotkę zrobić, ponieważ cała benzyna została w tamtym generatorze, który mamy w bazie. Domek. Okej, i gdzie jest ten generator nasz kochany? A no właśnie, <laughs> hehe, generator też zakończył już swoją pracę.
No dobrze. To jak tak, to nie będzie tak prosto, jak myślałem. E, musimy wrócić i, i zrobić ręcznie. Znaczy ręcznie, no też nie do końca tak to będzie wyglądało. Potrzebujemy refining. Kurczę, mylą mi się przyciski. To chwilowo tylko w tym miejscu wrzućmy drewienka troszeczkę z dziesięć sztuk. Zróbmy to jeszcze w ten sposób. Jak tylko będziemy mogli tego troszeczkę więcej robić, to oczywiście, że to zrobimy. Dobrze, to już będzie w ten sposób. Następna rzecz to jest oczywiście poprawienie Advanced Transfer. I teraz zamiast Refining Forge ustawimy to na Primal Refining Forge i zapiszemy. Teraz to powinno fajnie działać. Tak jest, jedenaście tysięcy, prawie dwanaście tysięcy surowca zostało przerzucone. Tyle wystarczy póki co. Zróbmy to tutaj. Włącz generator. Jedna sztuka, poproszę. Kabel pionowy też poprosimy. I to jest do... Nie. Kiedyś to się nazywało Electrical Load. Teraz jest Outlet. Dobrze. Czyli mamy już cały setup, jeżeli chodzi o elektryczność. To też jest fajna rzecz. Schowajmy to tutaj, żeby nam nie koliło w oczy troszeczkę. Ok. Pionowa, jak najbardziej. To mamy w ten sposób. Chciałbym też, żeby to... O właśnie, to już zniknęło. Schowajmy też kabelki, jeżeli będę w stanie oczywiście. Jestem w stanie, co mnie bardzo cieszy. Włączmy. No i to możemy tak naprawdę rozpalić wszystko. Niech to sobie działa. A w tym dodatkowo stworzymy jeszcze... Uuu, naprawdę to szybko się robi. Bardzo mi się to podoba. Drewna tak naprawdę nie będziemy potrzebowali już w tych miejscach. Ok, i to też zabierzemy. To chyba nawet nie przepala. Hotter faster. Dobrze. I teraz tak się właśnie zastanawiam, czy przypadkiem nie będziemy potrzebowali przynajmniej jednego zwykłego, żeby na szybko tworzyć gdzieś tam benzynę. Weźmy sto drewna w takim wypadku i, i rozpalmy na nowo, żeby ta benzyna cały czas gdzieś tam się tworzyła. To myślę jest dobre rozwiązanie, bo tutaj nie widzę engramu na to. A, a ręcznie to tak no słabo powiedzmy, że się przerzuca. Mimo że to są dwie rzeczy, raptem tak jednak, no wiecie, o co mi chodzi. No i tak, obsydianu troszeczkę mamy, polimeru też. Widzę, że możemy Primal Fabricated Rifle już zrobić. To mnie bardzo cieszy.
No zróbmy to w sumie, bo teraz używamy tego zwykłego na sto procent. trzysta czterdzieści siedem najmocniejszy. Tak, i na pewno może ich używać. Kurczę, wspaniale, szczerze powiedziawszy. Chociaż bardziej mnie zastanawia, bo są tutaj jeszcze te compound bowy. Troszeczkę sztabek metalu nam brakuje. Chociaż wydaje mi się, że to będzie jeszcze lepsze, szczerze powiedziawszy. No polimeru metalu brak, także ja to sobie dozbieram. No i zobaczymy, może będzie to rzeczywiście fajnym pomysłem. A, jeszcze berki przydałoby się też zacząć tworzyć, także krop poproszę, seamless. Mm, to możemy powrzucać i może F C, nie, odchody, czyli po polsku to będzie. Kurczę, strasznie irytujące jest granie na w połowie spolszczonym arku. No ale cóż, trzeba się do tego niestety będzie troszeczkę przyzwyczaić. Mm, zróbmy to może w tym miejscu. Nie powinno to też stanowić jakoś super wielkiego problemu. Okej, w tym, tym, tym. A resztę będziemy po prostu po drugiej stronie gdzieś tam jaskini sobie robić. Tak, tak i resztę wrzucimy tutaj. Ile jeszcze mi zostało? Mm, co najmniej dwanaście, czyli raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. No, trzynaście było. E, dobrze. I teraz tak, żeby to wszystko sprawnie działało, potrzebujemy też doprowadzić wodę. Jako że mamy moda S plus, to oczywiście będzie to dużo prostsze, e, o ile będę miał kamień. Czy jestem w stanie tu troszeczkę tego kamienia pozbierać sobie? Troszkę tak, aczkolwiek może to być e, znacząco niewy-, niewystarczające. Także prędzej czy później trzeba będzie się tam niżej troszeczkę udać, chociaż zróbmy to w międzyczasie. Nic nas nie spieszy. Wcale nie nagrywam tego tuż przed wyjściem do pracy. No i mamy wszystko, czego potrzebowaliśmy. Wlećmy sobie jeszcze raz na górę. E, swoją drogą zauważcie, że ekwipunek papugi jest obecnie dużo bardziej obciążony niż mój. Całkiem f-, śmiesznie to wygląda, ale no tak to będzie póki co działało, póki nie znajdziemy dinka, który po pierwsze szybko się porusza, po drugie jest w stanie, e, przenosić znaczne ilości materiałów. Mówię tutaj przede wszystkim o tych jed-, je-, latających jednorożcach. Z tego co widziałem, bardzo fajnie działają na tym punkcie. Co to jest? Karabin snajperski. To, to nie. To nie to, co, czego chciałem. Aczkolwiek, co ja miałem teraz zrobić? Tak, doprowadzić wodę. Dobrze. Macie rację. Już, już nie krzyczcie. Kurczę, S plusowy mod jest dosłownie błogosławieństwem, jeżeli chodzi o tego typu rzeczy.
Bez niego naprawdę nie chciałoby mi się sprowadzać tutaj wody, a tak mamy szybko, ładnie i po prostu bardzo mogę się cieszyć. Hide. Ciebie też możemy zrobić hide. Dobrze, no i to niech zostanie. Bardzo śmiesznie wygląda to, jak wisi w powietrzu, także też zawsze jakiś tam urok będzie dodatkowy. Nie mylić, jak nie urok, to sraczka. Tu przenieśmy całe sztabki metalu, które mamy. Sztaba metalu po osiemset już wytworzyło w tak krótkim czasie, zauważcie. Także na pewno jest to fajne urozmaicenie. No i tak, strzał troszeczkę mamy. trzy, cztery, trzy, pięć. No jak już to chciałbym ten najlepszy robić. Jeszcze ciut brakuje. Polimer. Chwila, moment, zbierzemy. W sumie zamiast latać normalnie to przenieśmy się już na spota. I doszedłem do wniosku, że... E, o, Apex Karkinos. Fajnie. E, doszedłem do wniosku, że najlepszym punktem tak na dobrą sprawę startu w tej grze, e, na tej mapie właściwie, jest właśnie, są te latające wyspy. Mimo że na początku może być to dość problematyczne, żeby się po nich poruszać, no w końcu są to latające wyspy, czyli trzeba gdzieś tam mieć tego latacza. Tak jednak... O, jajeczko. Nie, to nie było jajeczko niestety. E, tak jednak wydaje mi się, że jeżeli chodzi o materiały same do wytwarzania gdzieś tam, e, to na pewno jest jedno z lepszych miejsc. Już ponad tysiąc udało nam się zebrać. No i dwieście pięćdziesiąt sztabek. Unicorn, kurczę. I Pegasus. Hmm. No ale to tylko dobrze świadczy o tym rejonie, który wybraliśmy, ponieważ gdzieś tam będziemy mogli to sobie zbierać, oswajać w międzyczasie. Czy ja ciebie mogę? Mogę. Wspaniale. No i widzicie, no już dwa, ponad dwa tysiące polimeru, a pamiętacie, jak na początku było ciężko go zbierać. Alfa Karkinos też nie stanowi nam zbyt dużego wyzwania. No Boże, coś tu wybucha. Czy to jest Wandering Loot Boss? Tak, to jest Wandering Loot Boss. Nie, to Buffon Ferox. Nie, nie zbliżamy się tam. Bo to może się zakończyć szybciej, jak się zaczęło. Chyba że fajnie byłoby go pokonać. No nie wiem. No i wspaniale, już jesteśmy na miejscu z powrotem. Stójże, prrr, gdzie ty lecisz? Kobieto, uspokój się. Mężczyzną właściwie. No dobra. I Basic Transfer. Przenosimy z Electric Parrot do Primal Smithy. No i tak, polimeru już mamy wystarczająco dużo. Jeszcze tylko sztabki. Sztabki powinny w miarę szybko się... Uuu.
Ponad tysiąc, ponad tysiąc. Kurczę, naprawdę fajnie to. E, fajnie, że to bardzo szybko się przepala. Bardzo na pewno to przyspieszy produkcję odcinków, co e, jak dobrze czytałem w komentarzach, na pewno części z was się bardzo spodoba. Dobrze, kolejne surowce mamy, trzy tysiące pięćset. I czy już nas stać? Stać, stać nas, tylko trzeba to zrobić w fabrykatorze. No i przydałaby się też potka. Crafting Skill Potion. Czy mnie to na to będzie stać? Narkotyki, berki, grzybki, kwiaty, stymulant. Powinno być dobrze. Powinno być. Street bench, jak najbardziej. Zróbmy to. A, gdzie by to postawić, żeby to za bardzo w oczy się nie rzucało? Zróbmy na środku. Na pewno nie będzie się to rzucać w oczy. No ale dobra, niech tak będzie. I teraz tak, potrzebujemy narkotyku. Jeszcze go chyba nawet nie odblokowałem dokładnie. No i stymulantu oczywiście. Zróbmy po dwie sztuki, jeżeli będziemy w stanie, bo to też nie jest powiedziane, że to się uda. Ale się udało jak najbardziej. Rzadkie kwiaty i, i te drugie powinny być. Grzyby mam, kwiatów nie mam. Ale kwiaty to zaraz zbierzemy, to nie ma problemu. Co tam jeszcze? Cooked Prime Meat bodajże było. No dobra, czyli campfire potrzebujemy. I to będzie dawało troszeczkę światła, także może ustawimy to w tym miejscu. Dlaczegoż by nie? Eee, tak poproszę. Drewno z sto tak samo. Rozpal ogień, konsumpcyjne mięso primal. Zróbmy z pięćdziesiąt. Chyba będziemy w stanie nawet dokładnie. To też możemy ustanowić. O, cóż, upieczone mięso z ryby też nie stanowi większego problemu. Także to niech się robi, fajnie, bardzo mi się to podoba. No i jeszcze ja na szybko skoczę po rzadkie kwiaty. Było wziąć Moszopsa. Tak myślę. Teraz się namyśliłem, kurczę, rychło w czas. Dobrze, to tak samo wszystko wrzucamy. Oprócz może schematu na łuk bloczkowy. Crafting Skill Potion poproszę, jedną sztukę. No i zobaczmy, czy bogowie Arka będą zadowoleni z naszych poczynań. Ja niniejszym łykam potkę. Dwie minuty na to mamy. Włączmy. No i cóż, módlmy się, żeby to wyszło dobrze. Łuk bloczkowy. O, niedobrze. Zaawansowany t, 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 t. No właśnie, to nie jest primal. Dobrze, że spojrzałem na to. Czyli musimy to zrobić.
Uuu, niedobrze. Chyba nie mamy obsydianu tylu. Prawda? No właśnie, nie mamy na to. No trudno, jak już wziąłem tą potkę, to zróbmy sobie karabin, bo i tak się przyda. Na karabin powinno nas być stać. Też jest trzysta dziewięćdziesiąt bodajże, trzysta czterdzieści. Niech będzie. Bo z tego boję się, że nie będę mógł strzelać. I to by było, no, smutne, jeżeli chodzi o to. Kurczę, a do tego potrzebujemy Primal Smithy. Wspaniale. Zaraz mi się potka skończy. No i gdzie to wyszło? czterysta sześćdziesiąt dwa procent. Nie jest źle, naprawdę nie jest źle. Myślałem, że będzie troszeczkę słabiej. Znając moje szczęście, a to dodatkowe sto procent dostaliśmy. A także, także myślę, że jest w porządku. Ustawmy to sobie na piąteczkę. Na piąteczkę. A, i teraz poszukajmy też tych bulletów. Mamy trzynaście takich. Bardzo mnie teraz zastanawia, czy to będzie bardzo dużo nam dawało, czy też nie bardzo. To sobie wrzucę, szybko zregeneruję zdrówko. W bardzo łatwy sposób, bo tak naprawdę. I dobra, to weźmiemy, to zrobimy też od razu test, ponieważ te teleporty powinny mieć możliwość odzyskiwania ciała. A jak przytrzymamy sobie, to jest Retrieve Corpse. No i zobaczymy, jak czy to zadziała. Skaczemy, Geronimo, niedaleko, co by też nie było to zbyt dużym problemem. Mamy wspaniałe łóżeczko. No i zobaczmy, czy to zadziała. No już, o, nawet się nie podrapał jak na początku serii. Tak, jak najbardziej. Super. Wspaniale to słyszeć. Bałem się, że nie daj Boże, coś się stanie, to nie, to nie zadziała, ale jak już jest to, to, jak już jest to przetestowane, to e, troszeczkę koi to moje nerwy. Wspaniale. Teraz tak. E, to, co chciałbym w kolejnej, w kolejnej kolejności, można tak powiedzieć? Myślę, że tak. Mamy wszystko, naprawmy to. Dobrze, reszta setu jest całkiem w porządku. No i co? Może zrobimy w końcu Apex Kibble. Powinniśmy być w stanie. Jesteśmy w stanie. A ile? osiem. Zróbmy wszystkie. Zróbmy wszystkie, będzie to nam prędzej czy później potrzebne. No i super. Pierwsze kibelki mamy, także będziemy mogli coś sobie oswoić, ale to już zostawimy na kolejny odcinek. Ja niniejszym bardzo serdecznie dziękuję Wam za oglądanie. Komentujcie oczywiście, subskrybujcie, łapę w górę nie żałujcie. No i stay tuned. Na pewno będziemy dalej grać w tą grę. <laughs> Hehe.